Ja nazywam się Radek, jest mi niezmiernie miło Was gościć. Dziś wspólnie wykonamy takiego oto aniołka o imieniu Malwinka w kolorze pomarańczowym. Każdy z Was otrzymał zestaw z Osikowej Doliny. Każdy zestaw zawiera instrukcję, drewnianą podstawkę i torebki kolejno ponumerowane. Raz, dwa i trzy. Dodatkowo powinniście sobie przygotować pędzelek, klej, klej typu Magic, czyli klej, który po zaschnięciu stanie się bezbarwny. Dodatkowo możecie, ale nie musicie, przygotować nożyczki. Naszą pracę podzielimy sobie na dwa etapy. W pierwszym etapie przygotujemy sukienkę naszego aniołka, by następnie w drugim etapie przejść do przygotowania elementów twarzy i takich elementów jak serduszko na sukience naszego aniołka, włoski, aureola i dodatkowo skrzydełka. W pierwszej kolejności otwieram torebeczkę z numerem 1. W torebeczce numer 1 mamy tekturowy model naszego aniołka, patyczek i dodatkowo drewniane serduszko, dwa płatki w kolorze kremowym, które posłużą za skrzydełka mojego aniołka. I dodatkowo mam jeszcze płatki. No i jako ostatni element mamy przednią część głowy aniołka i tylnią. Płatki wykonane z wiórka drewna osiki są nieco zakrzywione, a więc przypominają swoim kształtem kształt, no ja bym powiedział, że kształt łyżeczki. A więc mamy tutaj stronę, która jest delikatnie zagłębiona, a więc część, na którą możemy nabierać jedzonko naszą łyżką, i strona druga, czyli strona wypukła. Przechodzę do punktu numer 3, w którym otwieram torebeczkę z oznaczeniem 2.
Teraz mogę przykleić moje dwa płatki, które staną się rączkami mojego aniołka. Teraz przechodzę do kolejnego kroku, czyli do kroku numer 7. Przechodzę do torebki numer 3. W środku znajduje się złocisty drucik, z którego stworzymy aureolę naszego aniołka i taki oto kawałek wełny, z którego powstaną włoski naszego aniołka. Chwytam za jeden koniec, za drugi, daleko od siebie i pociągam tak, by rozerwać go na pół. I przez takie delikatne pociągnięcie, o, proszę bardzo, otrzymałem dwa kawałki wełny. Musicie oderwać taki cieniutki, malutki kawałeczek, mniej więcej do połowy. Następnie, gdy macie to cienkie pasmo, mniej więcej w połowie, oplątujecie dookoła. Zawiązujecie jak takim malutkim sznureczkiem. Teraz, kiedy mam zrobiony taki centralny środek zawiązany nitką, nakładam jedną część na drugą od tyłu, widzicie, składam tak na pół i nakładam tą moją wełnę i zaczynam ją masować za pomocą kciuków.
Zobaczcie, w taki sposób prezentuje się mój aniołek. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz. Zapraszam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pa!